Hello, it's me. To ja, Alex. Pozdrawiam Was serdecznie. A ponieważ, słuchajcie, ponieważ wielkimi krokami zbliża się Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, razem z innymi moimi tutaj przyjaciółmi z Dwie Połówki Pomarańczy, postanowiliśmy przekazać takie drobne rzeczy na aukcję, żeby pieniążki wspomogły WOŚP. I to, proszę Państwa, mam dla Was coś wyjątkowego. To jest mój prywatny, osobisty, ukochany świąteczny sweter, który pojawił się między innymi nie tylko na moich rodzinnych fotografiach, które są boskie, ale również, słuchajcie, wystąpiłam w tym oto bardzo modnym, prosto z Paris, swetrze w teledysku do piosenki Kocham te święta projektu 21 Allstars, więc naprawdę jest to rzecz wyjątkowa. Mam nadzieję, że będziecie licytować, ponieważ czerwień nigdy nie wychodzi z mody. Pozdrawiam serdecznie i bardzo, bardzo dziękuję za wielkie serce osobie, która wylicytuje ten oto cudowny, rogaty sweterek.